W tym świątecznym odcinku zaprezentuję Wam mały pokaz świetlny w jednym z opuszczonych ośrodków wypoczynkowych. Jednocześnie chciałbym Wam i Waszym najbliższym złożyć najserdeczniejsze życzenia. Oraz dziękuję za pomoc w realizacji tego odcinka Wakabie, Ewie, Kwachowi oraz Ahmedowi, którzy pomogli mi nosić i podłączać cały ten sprzęt. Zatem zobaczmy, jak wyglądają kulisy takiego przedsięwzięcia. Musimy odnaleźć, widzicie, które to były obwody. Były te, gdzie są wykręcone bezpieczniki tutaj, więc to sterują oświetlenie w środku. Tak, zasilanie podłączę na końcu, no ale niestety muszę <laughs> zgasić światło w głównej sali. I chyba w takim wypadku od razu wyjmę to, co jest potrzebne na głównej sali, czyli no, potrzebny będzie router. Dobra. Tu nam postawi sieć Wi-Fi do zdalnego sterowania. Włączamy interfejs D M X do kabelka, który idzie do parów. Jest to straszny bajzel, niestety takie zabawy wymagają. No. A bo to jest ten zjebany par pewnie. Tak. Dobra, zasilanie teraz będziemy musieli rozmyślać, jak to podłączyć do prądu. Potrzebne jest zdjęcie, na którym przyniesiesz mi plecak stamtąd. Dziękuję.
Szefie.
Zdjęcie, dokładnie, zdjęcie, na którym mamy...
A opis sobie wtedy zrobiłeś?
<laughs> Co? Nie, znaczy no, te, te, które trzeba się podłączyć. Czyli tak, tego wykręcamy.
Proszę cię bardzo, Rafale.
Już, już, dziękuję. Tego wykręcamy.
A uprawnienia S E P do jednego kilowolta są?
Są.
Są. Co tu myślisz, że ja słaba firma? Trzy, cztery, ten. Okej. Pięknie. W moim plecaku są tajne kabelki. Już sprawdzałem, nie ma na tym fazy, więc spokojnie.
Trzy będziesz sterować nim?
No tak, no teraz jako jeden kanał, no. Wtedy, wtedy całe wnętrze mi świeci. Dobra. Tu mamy...
Światło powłączałeś w środku?
Nie wszystkie, wiesz, ale ja pamiętam co co włączyć, więc co włączę. Na szczęście aplikacja pozwala też manualnie sterować wybranymi kanałami, więc... Więc jak to pięknie wygląda. Wiesz, jest tak zimno, że te krokodylki nawet mają, mam wrażenie, że nie do końca chcą współpracować. Podłączamy sobie neutralny. O, chodź tutaj. Jest.
Czyli to taki czas.
Cicho tam. Weź, bo się iskrzy. <laughs> Mhm. Cii, tutaj. O Jezus. Dobra, świeci się tam kontrolka, tam się świeci kontrolka, tam ona miga w ogóle. Więc jest dobrze. E, teraz szybkie testy na produkcji, czyli przechodzimy do aplikacji i mam taki fajny skrót tutaj na pulpicie. E, I patrz na, patrzcie na adres I P. dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem sześćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt dziewięć. <laughs> O, dobra. Działa. Dimmer. Klikamy play. Pyk. Aha, a. Oglądasz kopię tej strony. Pogięło? A, bo może tam trzeba kliknąć, żeby serwer był włączony. A, bo ja... A nie, jestem połączony z Wi-Fi. No dobra. Dobra, okej, mamy połączenie, dobra. Cii. Klik. Haha, włączyło się światło. Dobra, okej, czyli wszystkie nam się działają, dimmer nam się nie spalił, klikamy wyłącz i wszystkie gasną. Dobra. Ja mam tylko taką nadzieję, że działa nam dźwięk, w sensie, żebyśmy słyszeli, bo aplikacja jest połączona razem z laptopem, który jest w środku. E, tutaj widzicie adres I P. <laughs> Także heheszki. No i miejmy nadzieję, że to wszystko działa. Także klikamy play. No i
Reboot, I'm cold red, my service automated, like data running through my veins. Got you distracted, subconscious overloaded. Careful, don't pull the cord on me. No time, no time to stay around. Keep walking till you get out of my face. Regrets, restricted access. I'm just too fly to get up in your. Reload is charging. I gonna waste my time with someone slowing me down, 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 down. So high, I'm floating, I'm shining in my prime. Start rolling over, 'cause you can't take my crown. I'll always be ten feet off the ground. My crown. I'll always be ten feet off the ground. Can't take my crown. Can't take my crown. Can't take my crown. Rewire my circuits, but you don't get that courage, 'cause you can handle my game. No, my drive's a puzzle. I got you so bamboozled, 'cause you can fall into my pain. No time, no time to stay around. Keep walking till you get out of my Regress, restricted access. I'm just a fly to get up in your Reload is charging. Not gonna waste my time with someone slowing me down, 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 down. So high, I'm floating, I'm shining in my prime. Start rolling over, 'cause you can't take my crown. I'll always be ten feet off the ground. My crown. I'll always be ten feet off the ground. Can't take my crown. Can't take my crown. I, I won't waste, waste my love on your heart. Sorry, 'cause I, I can't get what I want, and I don't need you. Reload is charging, not gonna waste my time with someone slowing me down, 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 down. So high, I'm floating, I'm shining in my prime. Start rolling over, 'cause you can't take my crown. I'll always be ten feet off the ground. My crown. I'll always be ten feet off the ground. Can't take my crown. Can't take my crown. Can't take my crown.